Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, tutaj Lovesencja, tutaj Madi, jak zwykle będę mówić o miłości. W dzisiejszym nagraniu powiem o tym, jak poradzić sobie z takim poczuciem, znowu się nie udało, znowu coś nie wyszło w miłości, znowu powielam to samo doświadczenie, ponieważ z sesji, które z Wami prowadzę, z maili, które od Was otrzymuję, bardzo często macie to uczucie, że znowu coś nie wyszło i to znowu staje się taką mantrą i jednocześnie przybywa Wam takiego poczucia żalu, porażki i takiego poczucia rezygnacji również w miłości. W związku z tym postanowiłam zrobić nagranie na ten temat i dać Wam kilka takich e, słów, takich sposobów, które pomogą Wam strawić takie doświadczenie, strawić poczucie właśnie porażki, poczucie odrzucenia, a nawet pewnego rodzaju niewiarę, która pojawiła się w związku z jakimiś trudnymi doświadczeniami w miłości. Jednocześnie przy tym odcinku, przy okazji tego nagrania bardzo chciałabym wszystkim Wam podziękować za to, że jesteście tutaj na kanale Lovesencja. Dziękuję Wam za to, że subskrybowaliście ten kanał, za to, że komentujecie. Uwielbiam czytać Wasze komentarze, więc przy okazji tego nagrania również czuję się zaproszona, żeby napisać, jak leżą Ci te tematy, które poruszam i te kwestie, jak rezonują z Tobą. Oczywiście, jeżeli znasz jeszcze jakąś singielkę, a może kobietę, która po prostu jest zainteresowana tematem związków, miłości romantycznej, ale też własnej i żeńskiej energii, wyślij jej koniecznie link do tego nagrania, czy w ogóle do kanału Lovesencja. Dziękuję, że jesteś obecnie. Słuchajcie, jest nas już tutaj pięć tysięcy followersów, także dziękuję Wam serdecznie za to. Czuję ogrom wsparcia, ogrom energii, bo dostaję od Was mnóstwo fajowskich naprawdę recenzji tego kanału i dowodów na to, że to ma dla Was sens i rezonuje z Wami, co oznacza, że to, o czym mówię, nie jest, nie dotyczy tylko mnie i moich doświadczeń. Więc cieszę się bardzo, że rezonujemy po prostu, że rezonujemy w tej żeńskiej energii wspólnie. Wracając do tematu, kochana, jeżeli doświadczasz na ten moment albo doświadczałaś takiego poczucia, że ojej, znowu nie wyszło, to pierwszą rzeczą, którą zawsze zdecydowanie rekomenduję, to jest to, aby pozwolić sobie w pełni, w stu procentach przeżyć to doświadczenie. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałaś do czynienia z jakimiś formami medytacji, pracy z energią. Jeżeli masz taką świadomość większą, to wiesz, że nawet często na takim poziomie nie, nieświadomym opieramy się doświadczeniu, opieramy się życiu takim, jakie jest i to powoduje w nas pewnego rodzaju zmaganie. Z jednej strony opieramy się, ponieważ chciałybyśmy to doświadczenie zakończyć, chciałybyśmy się czuć inaczej, chciałybyśmy, żeby po nas spłynęło jak po kaczce, ale tak się nie dzieje. I to jest właśnie trudne w drodze randkowej, czy na drodze poszukiwania miłości, czy otwierania się na miłość, że rzeczywiście wszystko, co tutaj się dzieje, odbywa się na otwartym sercu i jest i bywa często bolesne. I to, co ja polecam, kochana, to to, aby jeżeli aktualnie jesteś w takiej sytuacji, że doświadczasz takiego odrzucenia, czy doświadczasz takiego poczucia, że właśnie żegnasz się z kimś, być może to już jest takie permanentne, zakończone, yy, zakończone, yy, zakończony temat, a może jesteś w trakcie gdzieś tam uświadamiania sobie tego, że Twój związek, a może relacja, która się zawiązywała, dobiega końca, to jest trudne. Niemniej to, do czego Cię zapraszam, to abyś pozwoliła sobie poczuć to, co czujesz. I e, bardzo często nawet nie jesteśmy świadome również, że w jakiś sposób blokujemy to czucie. I to, co nam pozwala tak naprawdę mieć pewność, że my naprawdę czujemy, to skontaktować się z ciałem. To znaczy nie tylko e, tą historią, którą umysł opowiada, ale to, jak te wszystkie wydarzenia e, i to wszystko, co się zadziewa i zewnętrznie, obiektywnie, i w rozmowie Twojej, w relacji z partnerem, e, czy w Twojej własnej głowie, żeby to troszeczkę odstawić na bok i zobaczyć, gdzie ja najmocniej w ciele czuję to, co przeżywam. I bardzo to są różne obszary. Najczęściej są to jednak obszary klatki piersiowej, czakry serca i tak dalej. I pobycie przez pięć minut w taki bezwarunkowy sposób z tym miejscem, które może odczuwać bardzo różne sensory. Uwaga, nawet nie uczucia, bo w, podczas psychoterapii bardzo często mówimy o uczuciach, natomiast nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że uczucie, nawet takie jak złość, czy takie jak jakiekolwiek inne uczucie, może się zmienia, właściwie wszystko się zmienia. Czasami jest tak, że nawet podczas terapii albo jakiegoś doświadczenia, takiej, takiego dzielenia się mówimy, że czuję to i to, a tak naprawdę mówisz o tym, a już za pół minuty już właściwie coś innego, coś ci się rozpuszcza. Więc w tym doświadczeniu tego pójścia do ciała, znalezienia tego miejsca, które jest najbardziej obarczone tym doświadczeniem, e, znowu mi się nie dało, tym poczuciem też beznadziei i bezsilności, co jest właściwie esencją tego całego żalu, tego doświadczenia, nawet nie smutek, tylko, nie tylko, nie, nie tylko żal, ale przede wszystkim takiego poczucia bez, bez um, silności. I pójść do tego miejsca tak, e, tak jakbyś po prostu badała każdy ruch maleńki, który odbywa się w tej części ciała, napięcie, jakiś rodzaj łaskotania, jakiś rodzaj, czasami możesz mieć wrażenie, jakbyś miała jakąś tkankę wręcz w tym ciele, jakiegoś głazu, kamienia, jakiegoś metalu. Możesz czasami dostać jakąś, po prostu jakąś wizję mieć tego, co tam w tym ciele się dzieje i pobycie w tym doświadczeniu, takie obserwowanie, ale uwaga, nie z dystansu, bo to też nie jest taka obserwacja jak w medytacji, tak, że my po prostu obserwujemy i jesteśmy tego, ten obserwator jest taki tutaj najważniejszy, on jest taki, ma być beznamiętny. To obserwowanie w taki somatyczny sposób to jest takim obserwowaniem e, wręcz czułym, tak? To nie jest, nie jest, z jednej strony nie jest identyfikowanie się z tym wszystkim, ojej, zabolało mnie tu, spina mi się klatka piersiowa, umrę, dostanę zawału, to już jest koniec i tak dalej, nigdy nie spotkam miłości, to jest historia z głowy. Natomiast to sensoryczne, takie tylko i wyłącznie odczuwanie tych sensorów z ciała, to jest takie, u, napina się, rozluźnia, przenosi się. Teraz tu czuję to w ramieniu, teraz czuję to gdzieś na przykład, nie wiem, pod żebrem, teraz czuję to w lędźwiach. I to jest coś tak żywego, to doświadczenie jest tak żywe, kochana, czasami też bardzo trudne, że ono pozwala odparować całej tej energii smutku, żalu, poczucia beznadziei, odrzucenia i przepracować to doświadczenie, domknąć to doświadczenie, bo takie doświadczenia, w których my nie pozwalamy sobie do końca poczuć, ale ja jestem typowo naprawdę tutaj zwolenniczką tego sensorycznego, takiego, e, takiego ucieleśnionego procesu e, czucia, który nie jest interpretacją, czuję to i to i znowu zaczynasz sobie opowiadać jakąś historię, bo w sumie to i to. Nie, cały czas ciało, gdzie ono mnie prowadzi, co, czego ono potrzebuje. I możesz położyć sobie dłonie na klatce piersiowej, możesz się zawinąć w kocyk, możesz dać sobie wszystko to, co powoduje, że jest Ci łatwiej przejść przez to doświadczenie. To, co się sprawdza zawsze, to poczucie oparcia, które masz, siedząc na przykład dupskiem na fotelu albo na kanapie, czy leżąc swoim pięknym ciałkiem w łóżku, to poczucie spotkania Twojej skóry, krawędzi Twojego ciała tak naprawdę, fizycznego z mięciutką pościelą. I to daje Ci poczucie od razu Twoich granic i przynosi Twoją percepcję do czucia, co samego doświadczenia. I po takim procesie, takiego ucieleśnionego doświadczenia straty, czy tego żalu, oj, znowu mi się nie udało, jest nam dużo lżej. Czas, czasami subiektywnie zaraz po takim doświadczeniu nie jest nam lżej, bo zaczyna płynąć więcej łez i tak dalej. Pozwólmy sobie na wszystko, co się pojawia, jest ok. I im bardziej będzie to e, takie doświadczenie sensorów w ciele i podróżowanie właśnie za tymi sensorami bez oceniania, bez mówienia ok, ja oczywiście zgadzam się na to kłucie w mojej klatce piersiowej, ale tak naprawdę za chwilę ch- chcę, żeby za chwilę zniknęło. Nie, totalnie bezwarunkowe. Oczywiście też nie jest tak, że masz leżeć plackiem przez godziny, czekając, aż to przejdzie i fundując sobie na przykład taką bardzo ostrą jazdę. Niekoniecznie tak. Może to być pięć minut, tak? Mojego własne, mojego kontaktu z ciałem, które również doświadcza, które doświadcza tego trudu. Uwierzcie mi, że dla głowy robi się lżej.
Jest mniej takiej tendencji do tego, do tego, ojejku, przepraszam, usłyszałam zamek i e, zakrztusnęłam się. Mniej takiej tendencji do tego, żeby utykać w tym doświadczeniu, żeby non-stop opowiadać sobie tę historię i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest na poziomie takim cielesnym. To możesz zrobić, żeby rzeczywiście odżałować, żeby rzeczywiście dać sobie radę z tą stratą, żeby przeżyć tą swoistą żałobę, bo to jest żałoba. Natomiast druga część tego, co należy właśnie, jak, jak należy tego doświadczyć, to jest już poziom bardziej mentalny, bardziej na, dla nas znajomy, że lubimy sobie pogadać, lubimy nazwać rzeczy, nasz umysł lubi przeanalizować sobie różne historie, które miały miejsce i tak dalej. Ale tu bym Cię zaprosiła do tego, abyś spojrzała na stratę tego mężczyzny, który nie chciał lub nie mógł. To jest jego subiektywne właściwie odczucie, to zawsze jest subiektywne uczucie, czy my nie możemy, czy nie chcemy e, być z Tobą, albo two, to Twoje odczucie tych wszystkich powodów, dla których być może to Ty zdecydowałaś się nie związywać z mężczyzną, co do którego masz uczucia, ale jednak postanowiłaś tego nie kontynuować albo postanowiłaś to przerwać. Więc spójrz na to wszystko jako pewnego rodzaju zasób. Tylko to, co my najpierw robimy, to myślimy tak, oj, gdyby on tylko nie pił na przykład. Fajny facet, fantastyczny, nie wiem, ta, ta, takie atuty, takie, takie, ale ten alkohol. Widzę, że to jest mężczyzna, który ma tendencję do alkoholu. Albo jesteś już w związku być może. Jak odżałować taki związek długoletni, piękne doświadczenia i tak dalej. Byłby fantastycznie, ale gdyby tylko chciał się rozwijać. A się rozwijam, a on się nie chce rozwijać. I to gdyby tylko, gdyby tylko tego nie było, gdyby tego nie było, gdybym ja na przykład czuła inaczej, gdyby mi to tak bardzo nie przeszkadzało, mogłabym być z tym mężczyzną, nie musiałabym niczego zmieniać, nie musiałabym teraz przeżywać tego dyskomfortu. I to podchodzenie do tej straty z takim podejściem, pod, z takim podejściem podchodzenia, <laughs> patrzenie na to, te, te przeszkody jako właśnie taki wrzód na dupie, to, to sprawia, że ten żal nasz staje się większy. Ja bym Cię troszeczkę zaprosiła, żebyś Ty o sto osiemdziesiąt stopni spojrzała z innej strony na te przeszkody. Te przeszkody i być może Twój feeling, że ten mężczyzna jednak, mimo tego, że przeszliście dziesięć lat wspólnie razem, macie dzieci i tak dalej, e, i jest wspaniały, tak ma, ma wiele wspaniałych cech, ale to i to sprawia, że Ty czujesz jakiś głód, że Ciebie gdzieś ciągnie, nawet nie jesteś w stanie do końca może powiedzieć co, ale Ty czujesz, że potrzebujesz zmiany. Kiedyś miałam taką klientkę, która przyszła właśnie, e, w, z takim poczuciem, że odchodzi z całkiem dobrego związku, ale bo musi, bo coś ją woła. E, zatem spojrzeć na to jak na zasób, bo my Lubimy mieć rzeczy pod kontrolą, lubimy mieć przewidywalność. Natomiast w związku, w miłości, kochana, naucz się tego, tej przewidywalności nie ma. Oczywiście, jeżeli mówimy o małżeństwie jako transakcji, jako kontrakcie, chociaż on też jest kontraktem w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale tak po staroświecku albo tak jak to było przez setki lat do tego naszego dwudziestego pierwszego wieku, to rzeczywiście małżeństwo miało być stałe i ono miało coś zapewnić, ale jak wiesz, tam w małżeństwach nie za, zazwyczaj nie chodziło wcale o miłość i te potrzeby uczuciowe i tej realizacji takiej romantycznej to odbywały się często poza, poza małżeństwem i w bordelach i w różnych innych miejscach, ale nie tylko, zupełnie bez oceny. W każdym bądź razie spójrz na tą przeszkodę jako zasób. I teraz tą przeszkodę, o której myślisz, że to jest coś, co uniemożliwiło Ci to spełnienie, które było tuż, tuż, włóż sobie na półkę swoich standardów i powiedz sobie coś takiego, jeżeli było możliwe doświadczenie takiego mężczyzny, gdzie było prawie wszystko, tylko ta jedna rzecz, a w ostatnim nagraniu mówiłam o, o mężczyźnie, który w pełni akceptował kobietę, chciał ją, chciał być na wyłączność z nią, chciał z nią mieszkać, chciał z nią układać sobie całe życie, z nią, ale nie z jej dziećmi. Natomiast pytanie jest, czy rzeczywiście ta akceptacja tej kobiety jest taka cała. Ta kobieta po, po, poczuła ogromny split w sobie i kiedy pracowałyśmy w sesji jeden do jednego, ona poczuła, że ona tego nie chce. I to permanentne uczucie, że gdyby nie to jego uprzedzenie, gdyby to nie to jego feeling, tak? Też, też zupełnie bez oceny. Każdy ma prawo czuć tak, jak czuje. Ale tam autentycznie było troszkę uprzedzeń. Niemniej, gdyby nie ten jego feeling odnośnie tego aspektu mojego życia i tego, że on jest immanentną cechą w ogóle mojego życia i mnie, bylibyśmy szczęśliwi. I teraz odwrócenie tej sytuacji i poczucie przez tą kobietę tych granic, których ona nie miała, dopuszczając do tego, aby ktoś stawiał jej takie warunki, to też jest taki taniec, który tam się odbywał. Natomiast zobacz, że włóż sobie to, że Ty chcesz być akceptowana w stu procentach, bo dla Ciebie to sto procent znaczy naprawdę sto procent, a nie jakąś iluzję, na półkę swoich standardów. I poczuj, że tak naprawdę jest możliwe, że miłość, że, żeby, jest możliwe absolutnie, żeby dostać miłość od mężczyzny, który nie będzie Cię e, kawałkował, który nie będzie mówił, to jest fajne, więc ja to sobie biorę, chcę z Tobą w ogóle spędzać czas, chcę, żeby było miło i przyjemnie, ale tak naprawdę to mi nie przeszkadza. Ja kiedyś usłyszałam od mojego partnera, e, że no, gdyby było więcej pieniędzy. No i to była taka aluzja niewinna do faktu, ile zarabiam, ile zarabiałam na tamten czas. Więc jakby często jest tak, że można sobie to, co nie wypaliło, włożyć na półkę swoich standardów i zamienić w ogóle myślenie i patrzenie na to i uznać to jako swoje trofeum. Ja wiem już o sobie, Tyle, że w relacji, jeżeli pojawia się taki, taki wątek, jeżeli to brzmi w taki sposób i taki, ja nie dam rady. Następnym razem, kochana, nie będziesz miała już tej tendencji, żeby popadać w iluzję, bo ty już też poznałaś siebie. To jest właśnie częścią też takiego ludzkiego, takiego podstawowego samopoznania tego, gdzie są nasze granice, jak wygląda moja wizja związku. I uwaga, są teraz współcześnie, kochane, takie trendy, że ludzie też coraz częściej są w związku, a na przykład nie, nie mieszkają ze sobą. Oczywiście nie jest tak, że taka decyzja nie jest obarczona jakimś innym ryzykiem czy ciężarem. Jest, bo co jeżeli e, którejś z, e, którejś z, e, ze stron mężczyzna czy kobieta się rozchoruje? To co? To znaczy, że nasz związek jest tylko na dobre, a na złe to już nie? Albo co, jeżeli na przykład będziemy chcieli mieć dzieci? Więc to zawsze są takie dynamiczne decyzje. Nie uważam, żeby to było złym pomysłem mieszkanie osobno, ale natomiast to zawsze rodzi jakieś, jakieś reperkusje i każda inna decyzja, mieszkanie ze sobą wspólnie i posiadanie własnych dzieci również rodzi reperkusje. I przejdę teraz tak płynnie do trzeciego punktu, który pomoże Ci być może w przetrawieniu doświadczeniu tej straty, tego poczucia znowu się nie udało. A mianowicie, żebyś nie patrzyła na miłość czy na związek jako coś właśnie permanentnego, stałego, jako jakiś punkt, który osiągamy i to już jest zrobione. My mamy taki nawyk myślenia i robienia takich stop, stop klatek z doświadczeń, z obszarów naszego życia, a tak naprawdę nigdy nie doświadczysz w związku będąc, czy będąc singielką stop klatki. Ja uważam, że bycie w związku, bycie singielką, cienie i blaski się równoważą, to jest tylko kwestia decyzji. I dziś możesz sobie pozwolić na myślenie o związku jako Twojej możliwości. I jeżeli otrzepiesz się ze straty, którą przeżyłaś, z doświadczeń, których doświadczyłaś i zdecydujesz się nadal otwierać swoje serce na miłość, to będzie to ryzyko, które podejmujesz w miłości, które jest po prostu wpisane w uczuciowość, w bycie otwartą, w otwieraniu się na najlepsze rzeczy w życiu. I bardzo często ten rozwój podczas randkowania to jest jeden z najsilniejszych, najpiękniejszych rozwojów, takich personalnych też, ale też duchowych dla kobiety. I w przypadku właśnie tego, kiedy na przeszkodę, którą partner widzi, czy jakiś fakt z Twojego życia, jakiś obszar Twojego życia, który on widzi jako przeszkodę, a być może Ty spojrzysz na zasób i powiedziesz, powiesz, ja chcę się zintegrować z tym, że tak, to jest sposób, w jaki czuję. I mimo tego, że żałuję szalenie, że to nie mogło się udać, to mój wybór jest taki, aby być w ogóle całą, aby być spójną w tym, jak czuję, choćbym chciała czuć inaczej, nie umiem, więc podążam za moimi uczuciami. I to sprawia, że nasze życie jest żywe też, że nasze życie jest nieprzewidywalne, a jednocześnie jest piękne i dodaje nam takiej umiejętności, aby właśnie otwierać się na doświadczenie. A rozwój wszelki i bycie w związku zwłaszcza, Ja to traktuję jako jedno. To jest cholernym bólem dupy często. Naprawdę. To nie jest tak, myśmy nauczyli się myśleć o związkach jako w ogóle czymś fascynującym i tak dalej. I, i, i to fajne też jest, bo jakby dzięki temu też mamy motywację do tego, żeby się starać, żeby podejmować trud, ale, trud, ale tak naprawdę związek jest również o trudnych bardzo doświadczeniach, o kryzysach. I to, to, do tego, czego Cię zapraszam, to żebyś nie myślała o związku, czy o byciu z mężczyzną, albo nie byciu jako jakiejś takiej statycznej sytuacji, permanentnej, bo to będzie zawsze się zmieniało. Będzie się zawsze zmieniało i w związku również zdarzają się momenty, w których czujesz się bardzo samotna i bezsilna, a nawet gorzej się czujesz z tym partnerem, jak i bez niego. I czasami jest poczucie, że nie ma już miłości i po prostu y, jesteś sobie z tym doświadczeniem. I mija tydzień, dwa i nagle się coś rodzi. I pojawia się jakaś nowa energia w związku. I też to bycie na żywo, w, czy stanie ze swoimi własnymi uczuciami. Nauka umiejętnego też takiego umiejętnego, jejku, po prostu wyrażania, komunikowania tego, co chcesz, czego pragniesz, bycia w zgodzie z samą sobą, to jest też lekcja, którą Ty bierzesz teraz, żeby wnieść ją do Twojego związku, bo uwierz mi, kochana, nawet jeżeli Ty będziesz jedyną osobą w związku, która będzie podnosiła jakiś trudny temat, ale nie na zasadzie biadolenia, szantażowania, oceniania, krytykowania partnera, tylko po prostu mówiła, hej, czy my w ogóle jeszcze mamy coś wspólnego ze sobą, albo hmm, jak, jak to jest w ogóle między nami, ja nie wiem, w ogóle jakoś tak jest nie do końca fajnie, albo ja sobie tak do końca nie wyobrażam. I sama ta rozmowa, samo podniesienie tego tematu, zmierzenie się z prawdą jest czymś tak transformującym dla relacji, dla związku, że my sobie nie zdajemy sprawy, że wytrwanie tylko i wyłącznie przy tych sensorach często w ciele, przy tym uścisku w żołądku, przy tym kurczeniu się, przy tym e, poczuciu bezsilności i tak dalej, i tak dalej, to nam pozwala po prostu w jakiś sposób e, przesurfować i znaleźć inną falę i nagle po prostu jesteśmy w innej rzeczywistości. O tym jest relacja, o tym są uczucia. Nigdy o tym, że okej, wzięliśmy ślub, to teraz to już będzie tak. Nigdy nie będziesz miała takiej pewności, bo ja nauczyłam się już, że tak naprawdę związkowi potwierdzasz się każdego dnia. I każdego dnia sprawdzam sobie, czy jest tu coś, co mnie trzyma. Czasami jest, wydaje mi się, bardzo beznadziejnie, a jednak mimo wszystko jest coś, co mnie trzyma. I ten związek, mój związek będzie trwał dopóty, dopóki będzie mnie coś trzymało, będzie chociażby odrobinkę większe od tego, co każe mi zrezygnować. I żal tutaj też jest w tym wszystkim, czy odżałowanie jest jak najbardziej okej. Pozwól sobie w stu procentach, żeby to czuć. Mam nadzieję, kochane, że wyczerpałam ten temat tego, jak odżałować, czy jak pogodzić się z tym, że znowu się nie udało. Dziękuję raz jeszcze, że jest Was tutaj już pięć tysięcy.
Słuchajcie, czekam na moment, kiedy pojawi się kolejne zero, będzie nas tutaj pięćdziesiąt tysięcy, bardzo mocno w to wierzę, zatem wyślij koniecznie to nagranko komuś, kto będzie zainteresowany tą treścią, komu również te treści mogą dodawać otuchy, siły i takiej czułej, czułej samo, samo, samo autoempatii. Kochana, jeżeli jesteś singielką i jeżeli jesteś na randkowej drodze, zapraszam Cię do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim free um, mapę singielki. To jest narzędzie pięciu kroków, które opracowałam, pracując przez już długi czas tylko i wyłącznie praktycznie w obszarze randkowania, przyciągania miłości. To są pięć punktów takich orientacyjnych na randkowej drodze i ta mapa singielki jest również fajnym narzędziem, ponieważ jest tam miejsce na to, żeby zrobić sobie króciutkie ćwiczonka i sprawdzić, jak się masz z wizją swojego związku, czy naprawdę jesteś zespolona z tym, czego pragniesz, czy to jest jakieś takie oderwane i nie do końca realne dla Ciebie. Ten feeling jest szalenie ważny. Czy być może zbyt się śpieszysz, a może wręcz odwrotnie, czy być może nie otwierasz swojego serca, bo jest jakiś lęk przed bliskością, czy być może zbyt szybko przechodzisz do fazy intymnej relacji, nie pozwalasz zbudować sobie emocjonalnego połączenia. Wszystkiego tego dowiesz się w mapie singielki, więc skocz szybciutko do opisu i pobierz sobie tę mapę. Jeżeli ją pobierzesz, wskakujesz również do mojej bazy newsletterowej, a wszyscy, którzy kiedykolwiek byli na moich warsztatach, na moich kursach czy w sesjach, wiedzą, że lubię dawać prezenty, więc na pewno będziesz obdarowywana raz po raz różnymi możliwościami transformowania miłości w swoim życiu. Dostaniesz też super ofertę super fajnego kursu Żeński Vibe na randce, który pozwoli Ci właśnie randkować żeńskiej energii i wykorzystać tą randkową drodze, drogę jako właśnie swój wzrost, jako e, wzrost swojej samoświadomości i także e, rozwój swojego duchowego pierwiastka, bo jako żeńczyni, jako kobieta jesteś tak naprawdę bardzo mocno predysponowana do tego, żeby odczuwać duchowość, aby odczuwać dużo głębiej to, co jest pod powierzchnią tego, co widzimy realnie na swoje oczy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dzięki, że tu jesteś. Bujaczki, papa.